www.e-kolo.pl.
Radością i satysfakcją uczestniczyłam dzisiaj w uroczystości wręczenia stypendiów Prezesa Rady Ministrów uczniom szkół ponadpodstawowych ziemi konińskiej. Nie ukrywam, że wzruszenie i radość wielka móc uścisnąć tym najlepszym, najzdolniejszym osobom rękę i usłyszeć, jak będą wykorzystywali to stypendium, jak zamierzają ułożyć swoją przyszłość, swoją edukacyjną drogę. Większość obiecywała, że połączą nie tylko wiedzę i umiejętności, ale też służenie ludziom. Oddadzą to, co otrzymują i to, czym dysponują innym. Będą służyli społeczeństwu.
Jesteśmy dzisiaj w zespole szkół w Kościelcu. Tutaj są uczniowie z całego obszaru delegatury konińskiej, kuratorium. Mamy 35 stypendystów. Mamy przyjemność wręczyć 35 stypendystom stypendia Prezesa Rady Ministrów, skromne nagrody książkowe, wyróżnić tych, którzy są najlepszymi z najlepszych w całej naszej delegaturze ze szkół właśnie ponadpodstawowych, policealnych, także ze szkoły artystycznej, która tutaj na tym terenie się mieści. Skorzystaliśmy z możliwości bycia tutaj w Kościelcu. Są bardzo ładne warunki, bardzo dobre. Również ta szkoła posiada taki zespół muzyczny, jest sławna z tego, że i taneczny, że rozsławia ten powiat całej naszej delegaturze. Postanowiliśmy pokazać wszystkim, że tutaj ta szkoła posiada oprócz utalentowanych stypendystów, jak wszystkie inne, także talenty muzyczne, talenty taneczne. Bo przecież nie tylko, chociaż to jest najważniejsze, ten uczeń, który uzyskał najwyższą średnią, uzyskuje to stypendium, pokazuje swój talent, który będziemy chcieli w przyszłości wykorzystać, ale również wszyscy inni, którzy są utalentowani sportowo, artystycznie, mają możliwość wzięcia udziału i pokazania swojego właśnie wizerunku, swojego wspaniałego talentu, no, na nasz pożytek, co to dużo mówić.
Jest to dla mnie bardzo ważne wydarzenie w moim życiu. Będąc szczera, nie spodziewałam się.
No i okazało się na koniec roku, że taki tytuł mi przypada, no i cieszyłam się niezmiernie, no i jestem tutaj teraz z innymi stypendystami. To jest prosta, przede wszystkim systematyczna nauka, myślę, że to bardziej pomaga i najbardziej motywacja w dążeniu do wybranego celu. No i chyba tyle. Najbardziej to jest właśnie takie jakby samo zaparcie, które jest wewnątrz nas i no.